Witam, witam, z tej strony Bogismok, a to kolejny odcinek na moim kanale, chociaż nie do końca kolejny, a pierwszy. No i ze względu na to, że jak coś znowu zaczynam, to wolę to robić od nowa, a nie po prostu już z czymś. Nie wiem, dlaczego tak mam, no ale to już we mnie brzmi po prostu <laughs> wewnętrznie. No i druga też kwestia, co będę nagrywał, jak często to będzie się pojawiało. Tak więc tak, będę nagrywał gameplay, czy tak więc Minecrafta, Fortnite'a, też będzie Brawl Stars, nawet <laughs> w ogóle no nie jestem najlepszy w tą grę, nie jestem też jakimś miłośnikiem tej gry, ale będzie. No i też jak często, wydaje mi się, że tak jeden odcinek w tygodniu wystarczy, bo nie chcę się zasypywać tymi odcinkami jak kiedyś, że dosłownie jeszcze dla kanału Andrzejaki montowałem. <laughs> Tak więc taka mini reklama, bo jego kanał też umarł. Zapowiedź serii jest 5 miesięcy czekam chyba, aż mi królika mojego narysujesz, tak więc czy tam mrówkę, tak więc halo, halo, proszę, proszę to wykonać, taką mam prośbę. No i to tyle. Tak więc elo.